Widzowie, ciekawostka odnośnie Final Fantasy czternaście. Wygląda na to, że za tydzień albo dwa, maks miesiąc, serwerzy, serwery Final Fantasy czternaście, czyli według mnie jednego z najnudniejszych M M O R P G ów i jednego z najbardziej przehypowanych M M O R P G ów, zostaną zamknięte, bo rok do roku zmień-, zmniejszył się profit, to się nazywa operaci-, opera-, Operational Profits, o czterdzieści pięć procent rok do roku. Wygląda na to, że po prostu gdzieś tam finansowo giereczka zdecydowanie gorzej sobie radzi. A tak na, na poważnie, no to te wyniki gdzieś są z jakiegoś finansowego raportu z kwartału pierwszego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I tak na poważnie to mi się wydaje, że, że po prostu to jest taki efekt yy, wysokiej bazy, o powiedzmy w ten sposób, bo yy, wiadomo, był tam gdzieś epizod z Asmongoldem, bardzo dużo ludzi grało yy, w giereczkę. Um, do tego pewnie yy, kurczę, COVID to już nie, nie? Bo to już za późno, już, już zbyt wiele lat minęło, ale był taki etap, gdzie właściwie ta gra zyskała na popularności, bo WoW był tak yy, niedoceniany albo inaczej, po prostu był słabą grą, że ludzie mieli już dość tego WoWa i się przesiedli na Final Fantasy czternaście i przypuszczam, że stąd yy, wynikają te zmiany, a teraz gdzieś tam na szczycie zobaczyli, że można osiągać niesamowite wyniki, a teraz jak spada, to to jest nagle problem, nie? No i jest tutaj gościu, shareholder Yuzu, pisze, że musi być coś zrobione w kontekście Final Fantasy czternaście, żeby odzyskało tą popularność i napisał również, że wzrost ceny akcji Square Enix wcale nie odzwierciedla tego, jak naprawdę, w, w jakiej kondycji jest, jest, jest ta firma. Także taka ciekawostka, nawet Final Fantasy czternaście gdzieś tam się mierzy z, z jakimiś spadkami, ale a to, że, że serio nie kumam tej gierki, to, to jest już inna sprawa. Pewnie kiedyś jeszcze zrobimy podejście do tej gry, ale na razie to muszę zebrać, nie wiem, trzy lata potrzebuję, żeby zebrać energię, żeby znowu się wymęczyć w tej kampanii. No, masakra. Ale, ale ciekawa ciekawostka.